Złożone zależności między relacją z matką a późniejszym funkcjonowaniem w dorosłości. Po pierwsze, więź z matką a regulacja emocjonalna. Wczesne doświadczenia z matką lub ich brak wpływają na rozwój zdolności do regulowania emocji. Jeśli matka była chłodna, nieobecna lub przekraczała granice, córka może mieć trudności z poczuciem własnej wartości, odpornością psychiczną i zdolnością do radzenia sobie ze stresem. Po drugie, samoocena i poczucie własnej skuteczności. Dzieci matek niedostępnych emocjonalnie często mają zaniżoną samoocenę, co w dorosłości może prowadzić do lęku przed podejmowaniem wyzwań, trudności w realizacji celów oraz niskiego poziomu energii i motywacji. Po trzecie, związek między traumą a energią życiową. Przewlekły stres wynikający z trudnych relacji rodzinnych może prowadzić do objawów przypominających wypalenie, chronicznego zmęczenia, braku sił do działania i problemów z koncentracją. W skrajnych przypadkach może objawiać się syndromem wyuczonej bezradności. Po czwarte, nieświadoma lojalność i blokady. Czasem kobiety, które miały trudne relacje z matkami, mogą nieświadomie sabotować swój sukces, odczuwając wewnętrzny konflikt między potrzebą wyrwania się z przeszłości a lojalnością wobec matki. Na przykład, jeśli będę szczęśliwa i silna, zdradzę matkę, która cierpiała. Pamiętaj, że nie każda kobieta z trudną relacją z matką będzie miała problem z funkcjonowaniem w dorosłym życiu. Czy ma to dla Ciebie sens? Polub, skomentuj.